ten jeden radny, który chociaż tam chciał jakoś tłumaczyć się, jakoś być aktywny poza tym polem wewnątrz Platformy i wewnątrz ich liberalnych mediów, no został zawieszony. To też pokazuje, jaki tam jest duch. Tam jest taki duch nie wychylać się, nie robić nic ponadto i zawsze w 100% głosować tak, jak każe sekretarz tam klubu, szef polityczny.
No to smutna konstatacja, bo to oznacza, że nie ma zupełnie kontroli nad wydawaniem publicznych pieniędzy, bo ta RIO to też jest pytanie, kto tych ludzi tam w tych RIO, że tak powiem, wybiera, prawda? I od czego zależą pensje ludzi, którzy pracują w RIO. Dlatego myślę sobie, że
Tak, i mówię naprawdę, kiedy my zadajemy pytanie, przecież to normalne, no po to są radni, żeby radzić, pytać, rozmawiać. Kiedy my chcemy wprowadzić do porządku obrad punkt, żeby porozmawiać o tym, jak to jest, że firma rosyjska czy jej następca dostaje bez przetargu kontrakt na sprzedaż gazu do autobusów, rzecz ciekawa. No i to, że nie ma żadnego radnego Platformy, który chciałby w ogóle o tym podyskutować, że 100% wszyscy radni jak jeden mąż głosują za przerwaniem dyskusji. Nie ma zadawania pytań, nie ma dyskusji, ucinamy dyskusję. No to o czym to świadczy? Nawet nie było jednego, nawet jednego nie było.
no cóż, tak po radziecku, jednogłośnie.
Jednogłośnie przerwali dyskusję. Nie było możliwości zadania ani jednego pytania. To my, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy w demokracji, gdzie nie mogą radni zadać jednego nawet pytania w tej sprawie, gdzie nie mogą żadnego komentarza powiedzieć, że dyskusja po prostu zamknięta i koniec.
Gdyby to było śmieszne, to bym, panie radny, pozwolił sobie na taki żart w stosunku do pana. Powiedziałbym, cytując może ministra Bodnara, który odbierając pewną nagrodę powiedział, że pewien kraj powinien troszczyć się dalej o zwierzątko, które ucywilizował, ponieważ ono samo sobie nie daje rady i może to właśnie jest ten przypadek. Ale teraz już na serio. Mam pytanie jeszcze, bo to mówi pan Warszawa, dużo, dużo pieniędzy, 30 miliardów, 250 milionów w szufladzie u prezydenta Trzaskowskiego leży na wypadek, aż znów któraś żona któregoś ministra w rządzie Donalda Tuska zadzwoni. To mam pytanie takie, czy jest jakiś projekt, który by uczynił, ja upraszczam oczywiście, z Warszawy takie miasto, które byłoby na przykład centrum nowoczesnych technologii typu AI, gdzie na przykład prezydent wyszedł by powiedział, wiecie, mam te 250 milionów, ale 100 inwestujemy w komputer kwantowy, prawda? Jestem po rozmowach, nie wiem, z jakąś firmą, która już to wdrożyła, na przykład tak jak w Niemczech wdrożyła pewna amerykańska firma i to już funkcjonuje i zrobimy taki projekt. Czy jest jakiś taki projekt właśnie, który by z Warszawy zrobił taki Singapur Europy?
Ja taki projekt wiele lat temu, miał jeszcze prezydent Lech Kaczyński. Ja się kolejny raz odwołuję, ale to był po prostu prawdziwy gospodarz, miał wizję daleko idącą. I on na Łuku Siekierkowskim w Warszawie chciał stworzyć takie miasteczko technologiczne. Taką całą dzielnicę, gdzie różne firmy, startupy po prostu by funkcjonowały razem, taką może naszą polską Dolinę Krzemową. I my też mieliśmy taki pomysł w kolejnych kampaniach wyborczych, także w tej ostatniej, aby takie miasteczko powstało. Mieliśmy różne pomysły, gdzie to zlokalizować.
Niektórzy myśleli, że to właśnie Łuk Siekierkowski, niektórzy wskazywali, żeby to było na Bemowie, jakby mniejsza większość. Miejsce by się znalazło, ale powinniśmy mieć taką przestrzeń, powinniśmy mieć, bo w Polsce jest dużo firm bardzo nowoczesnych, bardzo wyróżniających się, nie chcę nazw wymieniać, żeby reklamy nie robić, ale mamy takie podmioty, które podbijają kolejne rynki, czy to w Wielkiej Brytanii, czy to w Stanach, czy to w technologiach, czy w transporcie, logistyce. I przydałoby się taki potencjał stworzyć. Nie ma takiego czegoś w Warszawie, nie ma takiego pomysłu, no bo właściwie nie ma dużych, ambitnych projektów w Warszawie. Największym projektem jest niezmiennie i wydatkiem metro. To ważny wydatek i nie dziwię się, że ono pochłania największą część budżetu inwestycyjnego. Natomiast takich większych projektów absolutnie nie ma i to jest niestety
No, to ja mam taką propozycję, panie radny, umawiamy się w takim razie, że napiszemy jakiś tekst i będziemy go umieszczać w różnych mediach o Łuku Siekierskim, o miasteczku technologicznym w Warszawie, no bo przecież to jest bardzo ważna kwestia.
stracona szansa. Chętnie. Ja miałem też inne pomysły, innych lokalizacji. Analizowałem to, bo byłem też szefem sztabu wyborczego warszawskiego samorządowego w ostatnich wyborach samorządowych i spinałem program nasz wyborczy, tak. Wiele godzin poświęciliśmy jeszcze przed wyborami, aby ten program stworzyć. Mamy to dobrze rozpracowane i ja myślę, że nawet lepsze by się lokalizacje znalazły niż ten Łuk Siekierkowski. No ale to trzeba by się jakby umówić, porozmawiać też z radnymi, żeby nie wyjść przed szereg i nie spalić kilku fajnych, fajnych lokalizacji, które również warto wziąć pod uwagę. Myślę, że ten Łuk Siekierkowski był dobry, ale go uwolniono i zaczęto tam już budować jakieś inne inwestycje. Ja myślę, że jest inna lokalizacja. Myślę tutaj o dzielnicy Bemowo. I to jest pytanie, na ile powinno funkcjonować w przyszłości tam lotnisko, to lokalne lotnisko dla awionetek, klubu sportowego, a na ile w przyszłości nie pomyśleć o takim obiekcie. Oczywiście nie przesądzam, ale to jest tak, że
Ale powiedzmy takie odważne pomysły są bardzo ważne.
lokalizacja jest tutaj. Słucham?
Podobnie jak pan powiedział, że ten pomysł rozbiórki Pałacu Kultury i wykorzystania tej przestrzeni w centrum miasta tak naprawdę, tak?
Ja akurat, panie redaktorze, żebym go nie rozbierał, bo ja wiem, jakie są koszty rozebrania takiego obiektu i to byłoby bardzo trudne, zresztą zabytek, więc tym bardziej. Natomiast zabudować cały ten plac wokół, który jest przecież gigantyczny, jest wiele hektarów niewykorzystanych, to myślę, że dałoby się.
Tam hula tylko wiatr i parkują samochody. Pan jest taki, zdaje się, taki powiedzmy przewoźny dworzec autobusowy tam z lewej strony, zdaje się, koło domów.
Tak, to jest zmarnowany potencjał. Moglibyśmy na Jerozolimskich zbudować całą pierzeję kamienic, moglibyśmy odtworzyć takie historyczne kamienice. Moglibyśmy zbudować wzdłuż Marszałkowskiej takie kamienice, utrzymać park wzdłuż Świętokrzyskiej, bo To po prostu to jest dobra lokalizacja, żeby go jakoś uporządkować, ucywilizować. Są fajne działki przy Emilii Plater, też można byłoby coś z nimi zrobić. No takich pomysłów było bardzo, bardzo wiele, ale cały czas brakuje od lat gospodarza, no, który by po prostu odważnie taką wizję zaprezentował, no bo tracimy potencjał, no. A czas to pieniądz i to, że przez kolejne lata dana działka stoi pusta, to też powoduje, że tracimy pieniądze, tracimy po prostu ich potencjał, tych nieruchomości.
Ale mam propozycję, wie pan, może to po prostu trzeba przygotować jakiś projekt i pójść do różnego rodzaju mediów, nie mówię takich koniecznie jak na przykład tutaj jak my, ale na przykład z pewnością myślę, że Telewizja Republika zainteresowałaby się, jak Warszawa może stać się centrum technologicznym, czy też telewizja w Polsce 24, tak więc to taki mój...
Mówiliśmy o tym w kampanii, może się za mało przebiło, ale na pewno czujemy potrzebę takiej realizacji. Mówię o działkach, o lokalizacji możemy dyskutować, możemy dyskutować publicznie na radach miasta, tylko no niestety już dawno przestały być one forum dyskusji o sprawach ważnych, a stały się po prostu miejscem, gdzie jedni jak maszynki do głosowania przegłosowują projekty, a my staramy się nagłaśniać te największe nieprawidłowości. No. Ale brakuje takiej normalnej, zdrowej, samorządowej dyskusji.
No właśnie, dlatego czas skończyć z tym, co niektórzy nazywają patologią i no moja propozycja właśnie jest taka, przygotować po prostu pewne projekty i nagłaśniać niezależnie i siłą rzeczy niejako wymuszać na tym, żeby miasto, mówiąc krótko, robiło to, co leży w jego interesie. Natomiast ponieważ czas już nam się, zdaje się, kończy, mamy następną audycję, więc serdecznie zapraszam widzów. Mamy spotkanie z znanym ekspertem z think tanku Strategy and Future, z panem Markiem Budziszem. Będzie rozmawiał o tym, co ważne w kontekście geopolitycznym, rzecz jasna, na który jak zwykle w moim programie nie starczyło czasu, ale jest wiele innych takich codziennych spraw, o których trzeba rozmawiać, tak więc jeśli możemy się tak umówić, panie radny, że będziemy się co jakiś czas może spotykać i rozmawiać o Warszawie, o tych jej ważnych sprawach, a jak pan wspomniał, no 2 godziny być może z Rady Warszawy może być nudne, ale proponuję je nagrać, wytniemy to, co trzeba, a to, co nie trzeba, też się wytnie, jak mówiła pewna pani, prawda, małżonka pewnego <laughs> kandydata na prezydenta.
Przyjemnością.
I będziemy te materiały, mówiąc krótko, nagłaśniać, bo idzie o to, żeby realizować dobre projekty gospodarcze, bo jak wspomniał nawet jeden z naszych tutaj rozmówców, zbyt mało rozmawiamy w przestrzeni publicznej o konkretnych projektach biznesowych, o konkretnych projektach, które by umożliwiły rozwój danego miasta, bo te wszystkie spory polityków, które no przecież do niczego nie prowadzą, no nie są nam do niczego potrzebne, bo podatnicy nie po to płacą podatki, żeby, mówiąc krótko, patrzeć, jak nic się nie dzieje po prostu, jak w polskim filmie, jak to kiedyś powiedział klasyk, prawda?
Tak.
Nudy, panie, nudy, nic się nie dzieje. Więc postaramy...
A czasami jak czeski.
Tak, postaramy się w takim razie, żeby się działo. Także ja ze swojej strony serdecznie dziękuję panu za to dzisiejsze spotkanie. Jesteśmy umówieni, tak jak powiedziałem, na kolejne, no i na pewien projekt.
Jasne.
Dziękuję również państwu. No i zapraszam o 21:00 na spotkanie z panem Markiem Budziszem. Będzie się działo, myślę, tym bardziej, że jutro jest pewien ważny dzień w historii nie tylko Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej, ale myślę, że i pewien ważny dzień w historii Polski i powiem może tak przewrotnie, nawet chyba Ignacy Paderewski podobnie patrzyłby na to, oczywiście w kontekście innych wydarzeń już, natomiast też by na to tak patrzył, więc serdecznie dziękuję i życzę Państwu wszystkim dobrej nocy. Dziękuję.